Witajcie na calaya kropka p l. Dzisiaj Wam trochę opowiem o nierafinowanym oleju kokosowym. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zapraszam! Nierafinowany olej kokosowy jest produktem tłoczonym na zimno, oczywiście z kokosów. Zawiera tłuszcze, węglowodany, proteiny. Szczególnie godne uwagi są zawarte w nim nasycone kwasy tłuszczowe. I zapewne większość z Was wie, że to jest olej, który się poleca najczęściej osobom, które dbają o włosy, to znaczy jako produkt do pielęgnacji włosów. I jest po temu przyczyna. W dwa tysiące piątym roku przeprowadzono badania, które miały na celu takie ustalenie, który olej najlepiej jakby dociera w głąb włosa i najskuteczniej go odżywia. I właśnie te wykaza- badania wykazały, że to olej kokosowy ma naj-, jest najskuteczniejszy w tym przypadku. A skoro najgłębiej jest w stanie wniknąć, to też najskuteczniej może odżywić i wszystkie te fajne składniki, które są w nim zawarte, mogą się do tego włosa dostać. I teraz jak to zrobić, bo wiem, że część osób używa oleju kokosowego do odżywiania włosów, a część po prostu nie wie, jak to zrobić. Nie trzeba nic, żadnych tutaj dodatków do niego, wystarczy sam olej kokosowy nałożyć na suche lub na mokre włosy i zostawić, wmasować w skórę głowy w, albo tylko w końcówki, jeżeli tylko końcówki potrzebujecie odżywić, i zostawić na jakieś trzydzieści minut, albo jeżeli chcecie zrobić sobie taką głęboką sesję odżywczą, no to wtedy można nałożyć go na całe włosy i zostawić to na całą noc. I teraz jest jeszcze taki jeden dodatek, że tak powiem, bo jeżeli podgrzejecie sobie włosy, to znaczy jeżeli na przykład owiniecie włosy gorącym ręcznikiem, to temperatura również jeszcze jakby wspomaga działanie tego produktu. Ale możecie go też dodać na przykład do odżywki do włosów, czyli po prostu użyć go jako takiego wzbogacacza do jakiegoś produktu waszego pielęgnacyjnego. Olej kokosowy ma formę stałą, to znaczy w temperaturze pokojowej, jak widzicie, on ma taką dość gęstą konsystencję, troszeczkę przypominającą masło, ale w kontakcie ze skórą błyskawicznie się topi i zamienia się w taką po prostu oleistą formę. Bardzo dobrze sobie radzi z zagęszczaniem produktów, na przykład jak chcecie dodać go do kremu, to zamiast używać takiego oleju kompletnie płynnego, możecie użyć te-, takiego i krem będzie odrobinę bardziej gęsty. Generalnie, jak widzicie, on nie jest całkowicie jednolity, to znaczy on nie wygląda jak taka zupełnie gładka pasta. On ma troszeczkę nierówności, właśnie z-, dlatego, że jest tłoczony na zimno i nierafinowany. Nie ma tutaj jednolitej konsystencji takiej, takiej zupełnie gładkiej masy. Mi się czasami w moich poprzednich partiach zdarzały też jakieś drobiny wiórków kokosowych w tym właśnie oleju. Nie było tego dużo, ale chyba w dwóch opakowaniach mi się zdarzyło, że właśnie gdzieś tam um, jakieś kawałeczki się pojawiły. Po użyciu takiego kosmetyku włosy są gładkie, miękkie, lśniące, ale on nie służy tylko do pielęgnacji włosów. To, że olej kokosowy jest spożywczy, to też już większość osób pewnie wie, że można na nim smażyć, można go dodawać do na przykład wypieków, bardzo ładnie pachną, bo nie wiem, czy wspomniałam, zapach kokosa jest niebiański, on pachnie naprawdę stuprocentowo kokosowo. A możecie go też stosować do pielęgnacji ciała, bo on ma bardzo dobre właściwości nawilżające, pomaga się pozbyć jakiejś nadmiernej suchości, jeżeli macie szorstką skórę, albo jeżeli macie skórę tak wysuszoną, że na przykład aż łydki Was swędzą, czasami tak się zdarzy, że jest tak super sucha skóra, albo zwłaszcza teraz w tym okresie zimowym, kiedy się nosi grube swetry, czy tam rajstopy, skarpety i tak dalej i ta skóra jest um, narażona na pocieranie, to olej kokosowy bardzo ładnie nawilża takie miejsca. Można go stosować samodzielnie, tak po prostu z słoiczka na ciało jako balsam. Ja go polecam stosować na wilgotną skórę, czyli wystarczy wyjść spod prysznica, osuszyć się lekko ręcznikiem, posmarować takim balsamem, nie dość, że pięknie, takim olejem, nie dość, że pięknie pachnie, to skóra jest super yy, nawilżona. Trzeba oczywiście chwilę zaczekać, aż on się wchłonie, bo to jest olej, to nie jest balsam, w związku z czym yy, ten proces jest troszkę dłuższy. On pomaga też odbudować naturalną barierę ochronną skóry, jest dobrym emolientem. Generalnie olej kokosowy to jest taki do wszystkiego właściwie produkt. Ja go też stosowałam często zimą, na przykład na, jak wychodziłam na dwór na długi spacer, to smarowałam nim twarz, żeby zabezpieczyć skórę przed jakimiś tam bardzo dużymi mrozami. Czyli jak widzicie, olej kokosowy to tak naprawdę nie jest kosmetyk tylko do włosów, ale i do włosów, i do ciała, i do twarzy, do paznokci nawet, i też jako element spożywczy, i jeszcze do tego wszystkiego pachnie kokosem, więc jak dla mnie nie może być lepiej.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, co możecie zrobić z olejem kokosowym i że już wiecie, dlaczego jest takim wszechstronnym produktem. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji następnego nagrania i pozdrawiam!